Przyszli do mnie w nocy z NKWD. Kazali się ubierać i nie brać rzeczy. No to pomyślałem, że biorą mnie na rozstrzelanie. Nic nie mówili. Czuć było od nich spirytus i strasznie śmierdziały ich kożuchy. Była zima, dużo śniegu napadało. Kazali siadać na saniach i pojechaliśmy do lasu. Trząsłem się z zimna i ze strachu. No to dali mi jakiś stary koc. Boże, i za co? Za to, że nie napisałem w raporcie z otwarcia kina, że Rysiek krzyknął, jeszcze Polska nie zginęła? A może za ten list z Ameryki od Abrama? Przyjechaliśmy do jakiejś leśniczówki i wyprowadzili z niej Ryśka i zapytali, kto to? No to odpowiedziałem, no, że Rysiek, no co ja miałem odpowiedzieć? I Rysiek coś tam do mnie powiedział, ja nie usłyszałem co. A jeden z NKWDzistów uderzył go kolbą karabinu w twarz. I Rysiek zalał się krwią. To wszystko stało się nie do zniesienia. Ciągle kogoś aresztowali i wywozili. Kolejki były po wszystko, po kaszę, kartofle, chleb, sól, naftę, wszystko oszaleć można było. Wtedy pomyślałem, że jeżeli tak ma wyglądać ten raj, to ja proszę, żeby to był ostatni raz.